Jubileusz czas zacząć.
Zbyszku, to jest nieprawdopodobne, z ilu powodów ten rok jest rokiem historycznym. Historyczny, no niestety łza się wokół kręci, nie z sentymentu, tylko z żalu, dlatego, bo epidemia spowodowała, że Lajkonik w tym roku nie wyjdzie na ulicę Krakowa. Musimy tego Lajkonika w jakiś sposób w sobie nosić, jeżeli Lajkonik nie może nas nosić. Historyczny z tego powodu, że pięćdziesiąt lat w orszaku. I to jest dobry czas, żeby wręczyć ci tort, który Lajkonika ma wyobrażonego na fasadzie i niech osładza tobie to, że w tym roku na miasto razem nie możemy pójść.
Dzieje Lajkonika i wodociągów powiązały się około sześćdziesiąt lat temu, kiedy po drugiej wojnie światowej bardzo wielu członków orszaku Lajkonika stanowili właśnie wodociągowcy. Wielu z nich było też członkami orszaku Lajkonika i samymi Lajkonikami. Należeli do, do świty Lajkonika, ale też harcowali w tym stroju tacy ludzie jak Wojciech Gilowski, a następnie Zbigniew Glonek, który wciela się w tę postać od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku.
A w wodociągach spędziłem prawie pięćdziesiąt dwa lata pracy. Lajkonika, postać Lajkonika wcielam się po, po raz trzydziesty trzeci, natomiast wcześniej przez siedemnaście lat wędrowałem z orszakiem jako włóczek. Tu jest specyficzna atmosfera, tutaj przychodzą okoliczni mieszkańcy z okolicznych budynków, tutaj przychodzi mnóstwo dzieci. Tu rzeczywiście jest, tu, tu jest tak radośnie, tak radośnie. Jak zawsze się mówiło, bez względu na pogodę Lajkonik wędruje, bez względu na skwar ogromnie płynący z nieba, bez względu na krople deszczu też spadające na twarz. Wędrowaliśmy bez, bez względu na, na różne warunki. Natomiast tutaj no, nie doszło do tego i, no, i taki smutek pozostał. Wydawało mi się, że Lajkonika i pochód temu, temu Lajkonikowi towarzyszący nikt, nikt już nie, nic nie, za, nie zaszkodzi, nie zabroni nikomu być tutaj w tym tłumie.
To jest bardzo przykra wiadomość, że pochód się w tym roku nie może odbyć ze względu na sytuację, która panuje, na stan epidemii. Szczególnie w wodociągach miasta Krakowa bardzo mocno podchodzimy do zasad bezpieczeństwa, no bo w końcu zaopatrujemy mieszkańców i Krakowa, i gmin ościennych w bezpieczną, zdrową wodę, bo to jest taki, taki cel główny. W związku z tym, no niestety, w tym roku nie będziemy gościć orszaku Lajkonika, a jego znaczenie dla wodociągów jest olbrzymie, ponieważ bardzo wiele jubileuszy zebrałoby się nam w tym roku związanych z pochodem. Pierwsza rzecz, która mnie lekko przeraziła, jak sięgnąłem do źródeł, że kolega Zbigniew Glonek, który odtwarza rolę Lajkonika, Uczestniczy w orszakach więcej lat niż ja mam. sześćdziesiąt lat minęłoby, gdyby orszak wyruszył z wodociągów miasta Krakowa. My jednak jesteśmy infrastrukturą krytyczną, tym krytycznym elementem funkcjonowania miasta i to zrozumienie w naszej załodze jest bardzo daleko idące. Szkoda, że nie będzie tego gwaru, nie będzie rozdawania słodyczy, nie będzie zdjęć wspólnych z Lajkonikiem, ale naprawdę ja wychodzę z założenia, że co się odwlecze, to nie uciecze.
To przejście jest takim stałym punktem w, w każdym roku. Zawsze się sprawdza, kiedy jest Boże Ciało, kiedy wypada ta oktawa Bożego Ciała. Ustala się jakby życie rodzinne, zawodowe pod to, aby bez żadnych kłopotów móc w tym uczestniczyć. Każdy o tym myśli. Jest to ważne wydarzenie. Nagle nie ma. No tak troszeczkę niecodzienna sytuacja. Powiem szczerze, że no tak, ciężko było się z tym pogodzić, no ale no każdy się musiał dostosować. Sytuacja na całym świecie, nie tylko w naszym kraju, jest jaka jest, więc wiadomo, że niestety pewne rzeczy będą musiały być zmienione, być może przesunięte, no a niestety pochód Lajkonika się w tym roku w takiej oficjalnej formie nie odbędzie.
Będzie jeszcze dobrze, będzie jeszcze pięknie, będzie jeszcze normalnie. Po prostu się wszyscy jeszcze spotkamy i, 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 i ten orszak będzie dalej tętnił wspaniałym życiem, jak do tej chwili to było.